Cześć, M! Zagramy sobie teraz Piraci z Karaibów Lego. Dobra. No jest czwarty, tak, wczytanie. No. Dobra, czekamy. Czekamy. Ile można czekać? Dobra, już zaczynamy. Mój ulubiony poziom, Pertogo. Najfajniejszy poziom w całej grze. Moim zdaniem, oczywiście. Może wasz ulubiony jest inny. Dobra, przewinę filmy. Albo zostawię. Niech obejrzyjcie sobie do końca. A ja popatrzę sobie na... Czekajcie, tylko odłożę słuchawki, coś muszę zobaczyć. Ja sobie na razie popatrzę na opakowanie. Lego Harry Potter lata 1-4. Ale to oglądałem już dużo razy. Jak chcecie, no to mogę nakręcać Lego Harry Potter lata 1-4. To jest fajne bardzo. Podoba mi się bardzo. Pasek czy prawdziwego czarodzieja. Ale jak przejdę tylko Piraci z Karaibów, to wtedy będę mógł nagrywać Harry Pottera. Y, B, A. Dobra, o, zobaczyli. Zobaczył. Wiem, że teraz wyszła nowa część Lego.
Strona, strona, strona. Ej, pokażcie mi stronę. O, a. I za chwilę zaczynamy? Dobra. Ile to może? A, teraz to będą wisieć. I teraz będziemy musieli się rozhuśtać i potem... Dobra, już mi się to będzie pierwszy. Czy jest? Ale nie udało mi się, dobra. Jak to zrobić, żeby to... Dobra, to zaczynam. Ła. Jest! Jeszcze przywyżej. Po co on idzie tam do mnie? Jest! Zniszczyłem. No tu teraz jedziemy. I ja nie wierzę, tak się nie da śmiać z Willa Turnera. I obydwaj z tyłu zaskoczony. Przesuń się. Ha, ha, ha. Nie podskakuj Willowi. Dobra. Dobra, ty tu zostań i wchodź. Przesuń się. Ale jest... O! Teraz chyba będziemy mieć pewno teraz 10 tysięcy. Mam. To jest przejście, dobra. Czyli przyczepiliśmy się i od razu skok na nich. Tu musi być czarnobrody i oczywiście Jack Sparrow. Bo tak to inaczej się dostaniecie. A chyba czarnobrody jest w ostatniej części, można go kupić. Ja go kupiłem w innej tej. I powiem wam szczerze, prawie on się nie przydaje do niczego. Patrzę wszystkie poziomy, ale on prawie się do niczego nie przydaje. I nim, bo potem grałem od nowa z nim. A ten to jest... Tu chyba nie rozwalałem nic z nim. Dobra. Jest. Wszystko dobrze. Wszystko dobrze. I jest gol. Gola strzeliłem! Jest, widzicie, proszę państwa, gola. To tak pika. A, zegarek.
Dobra, nie strzelaj do mnie, bo za chwilę ja tam wejdę do ciebie i cię zjem. Albo cię rozdupcę. Dobra. Dobra. No. O, woda musi przylecieć. Co takiego marnego zrobi na wodę? I jest! Przeciągnięcie. Dobra. Jejuś, nie przeszkadzaj mi. Ha, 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 ha. O, mamy 23 tysiące. Teraz 24. Idź tam, powiedziałam. Staruszku. Dobra. A jestem. A ja z tego na niego poczekam. Ja to poniszczę. W którym to było w tym poziomie? A, to nie ten. To chyba nawet w tej części. Że na przykład tam koła tak się niszczyło i tam inna właśnie. To mnie uderzył, ten dostanie. Każdy dostaje, dobra. O no. O fajnie, tamten się schował. I następny. O, już przyjechał do niego. Jest, się rozdupcył. Każdy się rozdupca. Szkoda, że tronu nie da się zniszczyć. O, coś tu. Też jest coś tu. Ej, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Jest. Ja nie wierzę, jest. Ale go przyjechałem pięknie. Jest, ale ładny. Halo. A tam są pieniądze. Dobra, ale... No to rozwal się. Dobra, mam. Ale jest pieniążek, przesuń się. O, ja fajnie przy niego przeszłam. Proszę, to nie skoczę tam. Dobra. Dobra, jesteś. I będzie... A, to jest to. To jest prawie moja ulubiona część tego poziomu. Tak jak mówię, że to jest mój ulubiony poziom. Tak. Dobra, spadnij. Spadaj. Ej, jestem ciekawy, czy on jest na tym dole.
Dostałem. Teraz wy dostaniecie. Hi, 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 hi. On jest tam na dole. O, no dostałem. Ja znowu dostałem. Ma pomocy. I tam gdzieś jest potrzebny Jack Sparrow. O, tu właśnie. A, on jest za mną. A ja sobie inaczej przejdę. Dobra. To będzie duży, ale dotknąłem. Teraz się rozdupcą. I teraz Jack Sparrow tu będzie. Za chwilę przyjdzie i spadnie. A, no. Teraz na uszach. Ua. Teraz na uszach będzie miał banana i kość. Dobra. Oni zobaczyli ten znak. Zakaz piratów chyba. No i teraz to rozwalili. I teraz oni są piratami. Teraz pies stróżujący ich wykrył. No i teraz on dał mu banana i kość. Jednemu, drugiemu. Ja bym wziął banana, bo nie lubię kości. Dla psa jest kość. Dobra. A tu się niszczyło. Dobra. Bierze tarnerze. Przepraszam, że muszę wziąć kogoś innego. Ja się najbardziej lubię w tej grze. Może jeszcze wezmę Sparrowa. Dobra. Wziąłem kość. Ej, nie wykupiaj się. Tutaj jest kość i bierzemy ją. Dobra, dajemy kość psu. Dobra, bierz tą kość, tam się że jest. Dobra. Piesku, ciszej bądź. Bo uszy nie bolą od ciebie. Ale od tego psa mówię. A tam nie strzelisz we mnie. Jestem mądrzejszy o wiele. Piesku. No bo za chwilę wezmę tego pieska. Bo to porozwalam. Wszystko co się da. Ja lubię rozwalać. To się da. I teraz do wody! Do wody! Ja, ale ładny skok do wody. Dobra, piesku, rozwalaj. Dobra, Will Turner już się tu rozwali. Jale! Szybko! Szybko wchodź tu! A, nie, w dół, w dół. Co on robił? Dobra, hopsasa. Jest, jest, jest. Ale szybko będę.
Will Turner. Nie lubię. Żartuję. <gasps> Lubię go, ale skakać to już nie potrafię, chłopacy. O dziewczyny umią. Bo ty se skacz w miejscu, ja pójdę sam. Dobra, gdzie jesteś? Ty mały, duży. Dobra. Dobra, tu, tutaj, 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 tutaj idzie. No i tu, piesku. Po co ci ta kość? Ciekawe, jak on to rozwala, jak ma kość. Dobra, gdzie jesteś? Dobra. Szybko. Bo rozwalenie czeka. Dobra. Naprawiamy to. Naprawiamy to i dzisiaj. Dobra. Naprawiamy. Muszę Will Turner. Dobra, mamy Willa. Ej, ten jest bliżej. Galina jest. Dobra, ty go rozwal. Nie. Dobra. Ale... Weź w niego celuj. To jest trzeba fajnie tam celuję. Ten są... A tamten jest już... Dobra, wchodź. A, to nie dobrze naciskam. Mogłeś ich zniszczyć. Da się do niego skoczyć. A ja nie wierzę. Tak chcieliście walki, no to macie jak zginął. Aj! Dobra, tamtą stronę to rozwalimy. Ja jeszcze z wami nie skończyłem! Ja jeszcze z wami... O, szkoda, jak tam wejść? Dobrze, nie da się. Gdzie on jest? Dobra, od tyłu go zaatakujemy. Fajnie, od tyłu go zaatakujemy. Tego nawet nie da się zniszczyć. Od tyłu.
Will Turner, uspokój się z nim. Ty umiesz walczyć w ogóle? W ogóle mi to chyba nie umiesz. Bo już nie wkurzasz. No i to proszę, żeby było 60. 60, błagam was. Zbieraj tę kasę. Jak nie, no to już stąd nie wyjdę. Nigdy w życiu. Nigdy w życiu. Ty widzicie? No to mam... Tam to musi być dużo. Ja nie wierzę. Dlaczego? O! Parę! Ja nie wierzę. A czego on nie użył tego ucieka? Bo jest coś tu do zniszczenia. Nie obchodzi mnie. O, jest, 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 jest! Tylko to mnie uratuje. 40 jest! 70, 60 zł i 70 groszy. O, z tego mogłoby... Z tego by zostało. Nie! O nie! Dobra. To chyba na ten filmik my na filmiku kończymy. Anna Maria Wesołowska. A i teraz psa gonią. Co za... Tu ja sobie może kupię. Kogo do więzienia? A, ta jest więzienia. A nie, to jest chyba gips. O, ale... Bakonik i co robi teraz? O Jezus. Ja nie wiedziałem tego. A, to jest ta. Uuu. A, B. A, to jest, widziałem. To widziałem. I następny poziom to jest bardzo głupi. To jest mój najgorszy poziom. Aha, ha, ho, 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 ho. Wróć do portu, zobaczymy, jaki jest następny poziom. Jak się nazywa, bo wiem, jaki będzie, ale nie wiem, jak się nazywa.
R. Dobra, za jaki będzie? To jest kartami. Dotyk przeznaczenia, rozdział drugi. Dobra. No to my zakończymy chyba ten odcinek już. Mam tego, zobaczę. Przejdę się tą i tą, zobaczymy. Ta, fajnie, będę szybszy. Ej, ja nawet nie chciałem tym być. Ale przeznaczenie. I jest. I kończymy ten.